Cyrk wita was, cyrk wita was, cyrk wita was. Cyrk wita was, cyrk wita was, cyrk wita was. W cyrkowym namiocie arena się złoci, orkiestra głośno gra. Wirują piłeczki, słoń wchodzi do beczki.
Stację się zjebał, czaisz to? I opuścił serwer.
Kurwa, wiatr uliczny, kurwa, my się zabieramy.
Ale stary, w ogóle te ci się to pierdalają zaraz.
O ja. O kurwa.
On robi nam nalot na ośkę.
Kobyła co robić, to. No, no.
Dawaj się, ała.
I jeszcze raz przyjechał cyrk, cyrk wita was.
Się zakuwam.
Coś nadlatuje, coś nadlatuje. Ale pilot dobry jest. Ładnie, ładnie.
Dobrze, dobrze. Tnij go, tnij go.
Freda, Fred go wydymał. Łapy do góry, kurwa.
Kurwa, kosa pod
Może być, może być tak.
Szybko, niech ktoś go potrąci czy coś.
Jak to?
Nadzieję, że macie czas na czytanie pana Tadeusza.
Mam nadzieję, że przestaniesz w końcu chlapać ryjem, śmieciu.
Litwo, ojczyzna moja, ty jesteś jak zdrowie, ile cię trzeba cenić? Ten tylko się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność twą w całej ozdobie.
Ty z nim gadasz.
Dobra. To dlatego mówię, że się spalić, nie?
Nie mam tego, pakuj mi.
Dlaczego to robisz? Co ty robisz?
Przyjechał cyrk,
Yo pussy i tyle.
Cyrk wita was, cyrk wita was, cyrk wita was.
Aha.
Cyrk wita was, cyrk wita was.
Fajna stajnia, nie?
Łapy do góry, kurwa. No Antek, idioto. No ziomek, kurwa, tnie. Dobrze.
Pana numer buta poproszę.
3, 6, 9.
Jesteś aresztowany.
Ej, no co ty robisz? Tak, zajebiście.
Dla mnie, no, dla mnie.
Ale to kurwa, to jest jakiś czas obecny.
Uwaga, gong. I jeszcze raz. Przyjechał cyrk, cyrk wita was.
Brawo, kurwa, brawo, jebany, kurwa, nie dojebie, to podpierdalasz, kurwa, zajebana.
Artystów Przyjechał cyrk, hip, hip, hurra. Uwaga, gong. I jeszcze raz.
Przyjechał cyrk, cyrk wita was.
Spokojnie.
Jakieś zakłócenia, twoja matka jest kurwą.
Artystów kwiat. Przyjechał cyrk.
Coś mu się chyba nie podoba.
Cyrk wita was, cyrk wita was.
Dzisiaj wszedłem nagrać film na moim serwerze 5M.
Po koniu nie będzie już właścicielem tego serwera.
W cyrkowym namiocie arena się złoci.
Nowo powstałym serwerze, który wystartował 27 czerwca, no i rozwalił system pod względem graczy.
Słoń wchodzi do beczki, pod niebo skacze pchła. Tu spotkasz fakira, co zjada 100 szpilek, klaun kręci salta 3. Różowa pantera połknęła tresera, w cylindrze królik znikł. Uwaga gong i jeszcze raz. Przyjechał cyrk, cyrk wita was.
Kurwa, jak ja będę ich zabijał.
Huk, artystów kwiat. Przyjechał cyrk, hip, hip, hura. Fruwają trapezy, a w dole żonglerzy, talerze
Wyjebane. Ja się kurwa nie będę kłócił z jakimś kastratem, bo mi kurwa spermę może z pału zjadać. Na razie.
Chodzi po linie, atleci łańcuchy rwą.
Też jest to, że tym większy stopień masz, tym więcej zarabiasz, nie?
To jest kupiony Discord Furia w ogóle.
Ogon lwa. Gdy cyrk nas odwiedza, w mig wszystko się zmienia, na głowie staje świat. Uwaga gong i jeszcze raz.
Mówił.
To za pytanie, to się odpierdala.
Biegnij do przodu, biegnij do przodu, biegnij do przodu, do...
Co za bydle, kurwo!
Yo, pussy! 27, 27 string!
Prosić na kolanach, ciągle kontrolować, ale to nie rusza mnie, bo tylko kunia boję się. Usta ma mali nowe, a ja mam łysą głowę, chcę z tobą lowę, lowę, nie będziesz żałowała. Drogę, drogę wziąć na mnie jak na rower, zaśpiewam ci jak sobel. Zakochana.
Siadaj, siadaj, siadaj!
Yo, pussy, pamiętajcie! Dawajcie Któryś jest taki mądry?
O kurwa, jadę. Dobrze!
Jebane kurwa!
Ja go...
Pierdolona kurwa!
Sorry!
Kurwa! Kurwa!
Chciałaś penera, ja nie odbieram, bo na jeżycach
Patrzą Mikołaj na tym jakiego 7 lepiej.
Nie!
Znowu afera, przyjeżdża kiera.
Bo nie
Taki styl życia mała, to Ten testosteron, łapy jak melon.
Ja nie mogę używać.
Wyrzucaj klamkę, kurwa, raz! I radio, kurwa, i panic button. I GPS-a. Wypierdalaj to, kurwa. Będziesz mi podjeżdżał do mojego rabunku.
Szybko, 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 szybko.
Co się dzieje? Co się dzieje, proszę pana?
Wypaliło.
No
Musimy zablokować. Dobra, dobra.
Zalutuj go!
Ej, co jest?
Dobrze!
Leż! Ja wstawaj!
Zobacz ile mam follow, Zobacz ile mam follow.
Dobrze? Pizgaj, pizgaj, pizgaj! Dobrze? Jeden z buta, jeden z buta!
Bo pilotowa mnie jeszcze, kurwa, to nic nie zabierze. Oła! O jest, udało się! To może teraz mi zadziała.
Ręce kurwo, ręce szmato, łapy kurwo.
Nie.
Poddaj się, poddaj się.
To jest!